Twierdzenie Talesa. Czy kiedyś zastanawialiście się, do czego może przydać się cień? Niedaleko drzewa pojawia się ktoś. Ktoś staje w takim miejscu, że jego cień kończy się dokładnie tam, gdzie cień drzewa. Jeszcze raz. Zielona linia to drzewo. Linia żółta wskazuje, jak padają promienie słoneczne. A w tym miejscu pada cień ktosia i drzewa. Pomiędzy promieniem a powierzchnią ziemi powstał kąt. Drzewo i ktoś stoją w pozycji pionowej, a więc są do siebie równoległe. Drzewo i ktoś utworzyli na ramionach kąta kolejne odcinki. A zatem drzewu odpowiada odcinek obrazujący jego cień, a ktosiowi cień ktosia. Podobnie można powiedzieć, że odcinkowi A na jednym ramieniu kąta odpowiada odcinek C na drugim, ponieważ oba łączą wierzchołek kąta z końcami tego samego odcinka X. Na tej samej zasadzie odcinkowi B odpowiada D oraz całemu odcinkowi A plus B odcinek C plus D. Można powiedzieć, że odpowiednie odcinki są do siebie proporcjonalne. Własność ta nosi nazwę twierdzenia Talesa. Jeżeli ramiona kąta przetniemy prostymi równoległymi, to odcinki wyznaczone przez te proste na jednym ramieniu kąta są proporcjonalne do odpowiednich odcinków na drugim ramieniu kąta. Odcinkowi A na jednym ramieniu kąta odpowiada odcinek C na drugim ramieniu oraz odcinkowi A plus B odcinek C plus D. Oto proporcja. Z twierdzenia Talesa wynikają też inne proporcje. A czy widzisz proporcje z odcinkami równoległymi?
X do A ma się jak Y do A plus B. X do Y ma się jak C do C plus D. Więc może da się policzyć wysokość drzewa? Przyjmiemy, że ktoś ma wzrost jeden i osiem dziesiątych metra. Cień ktosia ma długość dwa i siedem dziesiątych metra, a cień drzewa osiem i jedna dziesiąta metra. Szukamy wysokości drzewa, czyli odcinka o długości Y. Zbudujmy proporcje. X do A równa się Y do A plus B. Podstaw dane. Rozwiąż proporcję. dwa i siedem dziesiątych razy Y równa się jeden i osiem dziesiątych razy osiem i jedna dziesiąta. dwa i siedem dziesiątych razy Y równa się czternaście i pięćdziesiąt osiem setnych. Dzielimy obie strony przez dwa i siedem dziesiątych i otrzymujemy Y równe pięć i cztery dziesiąte metra. I w ten właśnie sposób udało nam się zmierzyć wysokość drzewa bez wchodzenia na nie. Proste, prawda?